Cześć, witajcie, z tej strony Pawlak, jest ze mną Maras.
Siemanko.
No i kontynuujemy Świętego Rowa.
Rowa, tak.
Ko- w końcu, bo nie było odcinka w ostatni piątek.
No nie było niestety.
Misję. Co bierzemy?
No, akcept... no akceptuj jakąś misję, nie wiem. Cokolwiek.
Mm-hmm. Dobra, lecimy.
Bierz sobie śmigłowiec.
Mamy takie coś jak śmigłowiec, nieźle.
I'm always ready for a fight.
<laughs>
No e, klikaj się, kurde.
Think I can handle myself.
A no mamy.
Pamiętasz, jak się lata, nie?
Nie. Ale dam radę. No, mówiłem, że mi klatki do trzydziestu spadną, jak zacznę nagrywać.
Pięknie. A ja mam osiemnaście.
Ty, no, tak daleko musimy lecieć, że trzeba helikoptery brać.
Tak. Dobra, jestem na miejscu.
No. Shiftem się ląduje, co?
Mm, nie na C T R. Lewy pod shiftem. <clears throat>
No nie wiem, kontrol. Nie, bie, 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 bie. O.
God damn! What are you living in this shithole?
To remind me of what Killbane took from me. It keeps me focused.
Jaka muzyczka w tle.
Hey, whatever works for you, man. I'm just saying.
A ja znowu nie słyszę muzyczki.
I like my place to have some working heat.
Kurde sobie.
So you hate discomfort.
The best!
That's the sort of weakness the luchadors will capitalize on.
Kurde.
Unless you harden up, Killbane will crush you.
Jaki stary hit.
But don't worry, I'll chisel you out of diamond.
How?
By making you experience
Na następny chyba zagrajmy, zmienimy sobie postać, ja sobie wezmę faceta, ty sobie weźmiesz babkę.
It's time for you to play in traffic.
Co będziemy następne zagrajmy jeszcze robić ze świętego?
Mhm, bo to jeszcze tak gdzieś, nie wiem, z, no z cztery, no cztery godzinki, a dzisiaj ile chcemy nagrywać? Z dwie?
Wie, no.
Wsiadaj.
Siadam, siadam.
Aha, pakiety ubezpieczeń, tego nie lubię. Musimy, wiesz, o co chodzi, czy nie?
No nie za bardzo, bo ja w to nie gram.
Musimy dokonywać tych wypadków, że na przykład, o, widziałeś? Musi, musi zostać przejechany przez auto.
A. Lol.
O, pięknie.
Rozjedziesz mnie sz... <laughs> Położył się pod samochód. Ała, ojej, <laughs> bolało. Mamo.
That's right! Don't get out!
O, adrenalina mi się włączyła.
No. Użyj trybu adrenaliny, to jest... O Jezu, kochany.
Musisz jak najwięcej tego z y, wypadków dokonać, nie?
No wiem, wiem, wiem.
Ile ty masz kasy?
Właśnie latam, siedemdziesiąt trzy kafle.
Aha, no to tak samo jak e, tego.
No to się nam razem liczy pewnie.
O.
O, jakbyś sobie zainwestował w tego świętego dwójkę, to moglibyśmy nagrać.
O, może zainwestuję. No, come on, jeszcze czterdzieści kafli. Ale wyleciałem. LOL!
Okej. Ja to wróciłem.
Mm, a gdzie byłeś?
Yy, miałem gościa w pokoju, a co?
Aha.
Ja sobie mikrofonik wyłączam i z głowy, nie? Boże, jak on lata, kurde, naokoło tego, tych samochodów wszystkich. Koniec.
No, mamy kasę zarobioną. A, pięknie. Trochę nudna ta misja, ale...
No, ujdzie, nie?
To. A teraz achievementa poproszę.
<laughs> Za klikanie enteru, nie?
To. Achievement. Napierdalasz w enter. Ej, co się stało?
Kurde, tak. Misja. Hmm. Dobra, biorę pierwszą lepszą.
O lol, taki kawał.
Zimos, I was, uh...
Ten samochodzik wygląda jak ten, Jeep Grand Cherokee stary.
<laughs>
You want me to swing by instead? See you, Z.
No i znowu mi cheatujesz, przeskakujesz mi.
No, ja nie cheatuję, no jadę normalnie.
Every fight ends this way.
Wcale, bo po co?
To, że mam więcej klatek, to nie znaczy, że cheatuję, no.
Mm, ja mam tylko dwanaście.
No ja mam trzydzieści. Czasem mi do czterdziestu podskoczy.
Ja muszę trochę w kompa zainwestować, bo to jest normalnie śmiechu warte.
Muhahaha, no.
Hmm.
Lecimy, lecimy. O Jezu, jeszcze prosto. Jest Maras, daleko.
Hektor za tobą.
Ty, wiesz co? Chyba mi się cienie wyłączyły.
Ja też cieni nie mam, więc co ty chcesz?
A nie, są cienie, tylko jakieś takie zryte.
A nie ten zakręt, bitches, please. Come on. Ty jedziesz autostradą?
No, a co to?
O lol, bo mi się kierunki popierdoliły.
Życie, życie.
No dobra, najwyżej ty pierwszy dojedziesz.
No, fajne to autko. To lubię takie starsze.
Old school.
Takiego Mustanga mieć, o ja pierdzielę. Albo ten jest taki fajny Plymouth Hemi Cuda. O, to jest samochód.
<laughs> Tej, słuchaj, tą misję możemy podzielić się akurat na dwóch. W tej misji.
Jak to?
Bo chyba w tej misji trzeba będzie dziwki pozbierać.
A.
I akurat są dwa punkty. Jeden jest pod obstrzałem, drugi jest yy, taki normalny, że tylko pakujesz dziwki do auta i jedziesz z powrotem.
Aha.
Hey, Zimos.
<laughs>
Time.
O, Nyga jest dobry.
For a few years, I think you'd want to unwind.
Lol.
Fair enough.
I'm guessing you ain't come here for the pussy.
If the Saints are gonna stay in Steelport, we need the Morning Star out of here. I already work downtown, but these motherfuckers are everywhere.
Hmm. Moja bohaterka ma rosyjski akcent.
Track the Morning Star working.
Wow, fajnie. Mój bohater ma blizny.
Winter Sisters at the same time.
Sounds good.
Okej. Dobra, bierz to sobie auto, ja sobie wezmę jakieś inne po drodze.
To ja jadę w prawo, ty jedź na lewo.
Yy, dobra.
Place I can stash him?
Ja muszę najpierw auto jakieś zdobyć.
Leave the key!
Kurna! Potrąciłem samochód.
Yy, na którym klawiszu jest ten?
I'm not tired yet.
Co?
Yy, klakson.
Na shifcie prawym albo na H. Pamiętasz muzyczkę że, ze Shreka dwójki na koniec?
Aha.
No, to to mi przed chwilą leciało.
Ja nie mam klaksonu.
Nie wiem, może jeszcze J? Zobacz. Ktoś mi rozwalił samochód.
No cholera, na jaki klawisz...
Siadać. Czemu one nie chcą wsiąść?
Musisz, no, klaksonem zadzwonić.
To sobie zobaczę w ustawieniu.
A tak se zobaczysz, to mi powiedz.
Sterowanie. Mm. E, czekaj. To nie to. Opcje kontrolera. Yy, układ sterowania. Prowadzenie pojazdu, klakson. Dobra, teraz niech mi ktoś to powie, jak przestawić z pada na klawiaturę.
<laughs> Czekaj, to ja sprawdzę, zaraz ci powiem. Jezu, opcje. Sterowanie. Mm. Opcje kontro kontrolera. Układ sterowania. Ale porąbane to... Aha, fajnie wiedzieć, też mam tak samo. Prowadzenie pojazdów, no dużo wiem.
Dobra, będę wszystko po kolei patrzył. No won psie stąd.
Cholerna jutrzenka.
O Jezu, jeszcze żyje jeden, nie wierzę w to. No widzowie, mówić pod którym klakson jest.
E, mi się włączył ten. Steam. E, na Z. Masz na Z? To jak nie, to jak, na, jak nie na Z, to na X.
No, no mam na Z, no wsiadaj. No jaka nie wsiada.
Wsiadły?
No. No i patrz, jedno za każdym razem zostaje.
A ile masz osobowe auto?
No, no właśnie cztery.
No to powinny wszystkie się załadować, a cztery dziwki tylko potrzebujemy.
No.
Ja mam dwie.
No dobra, to niech wsiadają.
Ile masz?
A jedną walić.
Ile masz?
Mamy dwie.
Masz dwie? To super.
Tak, mogłem wziąć trzy, ale trzecia nie chce wsiadać.
Dobra, dwie dostarczono. Tylko ich nie przejedź, nie? Bo one stoją takie idiotki dwie. Na wjeździe.
No ja wiem. Już jadę.
Czekaj, bo mam tu problem z jutrzenką, to się trochę z nimi zabawię. No widzę cię.
No ja ciebie też. Kurna.
Just like in the old country.
Siamać, jak ja prowadzę.
Długo mam za tobą czekać?
Oj, minąłem chyba.
No come on, bo zaraz mnie tutaj zjadą. Muszę się schować.
Już.
No. Ślicznie. A.
No a teraz tap, co nie?
Tak.
<laughs> Dobra, misję.
Dzisiaj ty wybierasz, tak?
Tak.
Coś wziął za misję?
Handel dziwkami. Ja chciałbym jakiś fajny samochód.
Maybe?
Taki złom trochę, no ale może być.
I am not standing on the corner picking cards, if that's what you're thinking.
Come on, szybciej, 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 szybciej.
I mean, I guess.
O, lalki znalazłem dmuchane. W tunelu.
To fajnie. To fajnie.
Po lewej stronie.
A żeś przejechał.
Nie szkodzi.
Patrz na to, patrz na to, jestem Bogiem.
<laughs> O, kurde, żeś mi sieknął.
O kurde, ściana niewidzialna.
Ty cheatujesz. Mm, S M S-a dostałem.
Mi to pewnie zaraz konto zablokuje.
How's this work?
Muszę jutro doładowanie kupić.
Czemu ty, kurwa, za każdym razem prowadzisz?
Catalog?
No nie wiem, tak, tak bywa.
You run this shit like a department?
Żebym ci prawo jazdy nawet nie dał.
Kurde! Snajper! O Jezu! Drzewo.
<laughs>
Nie, a nie, dobra, w tą stronę jadę.
Pawlak prawo, lewo i w drzewo na egzaminie.
What happened there?
No, nawet ci idzie, nawet ci idzie.
No, dzięki, no. Akurat słup. A na ten budynek.
Na to się nie patrz, na to się nie patrz, patrzcie na budynki. No, trzeba Zimosa ochronić w tej misji. Trochę upierdliwa będzie ta misja.
Are you even sober?
No pięknie, pięknie.
Oż ty mordę, no, co? Tylko dachowanie mieli.
Dobra, ja się zaraz zajmę się tym. Ja nie mam w ogóle amunicji.
You lost to the best!
To masz problem.
Pawlak, weź go rozwal.
Kogo? Gdzie?
No, snajpera.
A, snajper. O Jezu, gdzie ten helikopter? Kurde, wybuchłem. Yy... No i pięknie, nie mam jeszcze R P G.
No ja też nie mam.
Dobra, ściągnąłem go.
Dobra.
I fuck shit up.
Jeszcze jeden? Ilu tam ich jest?
Nie wiem, ja tutaj tych naokoło ogarniam. Gdzie on? A, tam.
Dobra, pięknie. Dobra, cudownie. Do wózka. Teraz ja prowadzę.
No.
Dalej. Nie ma jak muzyka klasyczna. Hmm, coś mi gra laguje trochę.
Nie wiem, dziwny jesteś. Jehowy.
Ja się nie psuję.
Ty przeskakujesz mi tu.
Tak?
No, tak przeskakuje czasami gra dziwnie. Wysiadka.
Do ilu będzie tych specjalistów?
Trzech.
No fajnie. Dobra. Ściągnięty.
Ale banie, ale banie sadek. Głowa mała po prostu. Snajper, gdzie jest snajper? A, tu jest snajper.
No on zaraz mi pół H P ściąga. Pawlak, rozwal go.
They never had the chance.
Super.
No, już poszedł.
Bo ja mam mało życia.
O, o. Ammo się skończyło.
Dobra, wszystko załatwione, tak?
No chyba. Ty. Strzelają w nas.
Dobra, nie patrz się na to.
Ja to zabijam.
A, pięknie.
Co ty robisz? Weź. Oddaj ten samochód.
To i co byś jeszcze chciał?
No jak ty jeździsz? Jak?
No pięknie. No, kto, ktoś musiał dać mi prawo jazdy, nie?
To jest po prostu poezja, tak.
Tak. Co, ej no...
O kurwa, <laughs> sorry, to ja.
<laughs> Niezniszczalna barierka, jak ja to lubię.
Nie, to ja teraz jechałem i niewidzialna ściana mnie zatrzymała, to też.
To ja byłem.
Tak?
Tak. Akurat ci przeskoczyłem przed machą i zaraz się znalazłem gdzieś obok.
Ale wiatr wieje, masakra. Dobrze, wiosna idzie.
Wolę zimę.
A ja wiosna. No to pewnie zimą roboty nie masz.
No.
That was just weak.
Oż ty w mordę, no.
No to ja byłem.
Wybuchnął mi.
Do auta szybko.
Eee, życie, życie, życie.
No do auta ładuj się. To już miał...
Już?
No. Zimos dalej.
O, ja z tyłu.
Jeszcze mamy laczka.
A no? To ty tak prowadzisz, nie ja.
A, co za... No już jedziemy, już jedziemy do domu.
Ty, kurde, co oni tak przeskakują śmiesznie.
No nie wiem, ty mi też tak czasami uciekasz.
O, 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 o. Co on chce jeszcze?
Nie wiem. Rozwal tego specjalistę. No.
O, już.
Świetnie. Handel ukończono.
O, mam achievementa.
Jakiego?
Klikanie Enter.
No.
Dobra. Eskorta, wypalanie szlaku, atak z powietrza.
Forget to lock the door?
Obojętnie co bierz. Atak z powietrza wziąłeś?
Nie, obojętnie, tak jak z machami, machami kliknąłem nagle. Daj, da, oddaj samochód, no to. Czekaj, bo ja nie wiem, jak z amunicją jest. Dobra, w miarę.
The pain you felt is only the beginning. You ready for the next test?
Ready is an interesting term.
I want you to go out and experience the heat that a fight with Killbane would bring.
Can't we do this metaphorically?
No jedź.
Wziąłeś misję od Angela na pewno.
No.
<clears throat>
No, raczej.
Travis Harris.
No, odkryłem operację gangu. Czy przeskoczę? O, przeskoczyłem. Tylko nie w tym miejscu, co miałem przeskoczyć.
Oż, kurde. Ty! Trzeba mostem jechać.
No wiem, że trzeba mostem jechać, też wyskoczyłem.
Aj.
Ale fail. Czym jedziesz?
Jakimś złomem, nie wiem co, jak to się wie. Po co ty tak naokoło pojechałeś, jak tu był wjazd na most?
Nie na ten most. Ten u góry most.
Ty, no ja już jestem po drugiej stronie tego, nie?
Zaraz zobaczę, gdzie ty jesteś. Nie, ty jesteś na wysepce.
No i z tej wysepki można pojechać dalej.
Bez jaj, poważnie?
No. Tutaj szlabany są takie fajne.
Policja mnie goni.
No mnie też.
No, come on. O, pięknie.
O kurde, do wody wpadłem samochodem.
<laughs>
A myślałem, że to jakiś taki park jakby, nie?
No, wodny. Lol.
Kurde, teraz... Ach, nie mogę z tej... A to co to? O.
Co tam znalazłeś ciekawego?
Policja samochód mi przywiozła.
<laughs>
No poważnie, samochód dostałem.
Jeszcze będzie, że ja pierwszy dojadę.
No bo ja się kąpałem, nie?
<laughs> O, no, nie.
O, o, znikłeś, no nie, nie wierzę w to. Jaki cheater.
<laughs>
To...
Się gra się ma, nie?
Oj.
Tej, a ty skąd mi się tu wyparowałeś przede mną?
No, widzisz? Takie umiejętności. Jestem pierwszy.
Super, gratulacje.
No, znowu.
Mm. A, to jest dobre.
Co?
Jedź, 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 jedź. Yy, I dojeżdżaj do każdego auta. Do każdego auta podjeżdżaj. Walnij je.
Aha.
Are you going to hit everything?
Napieprzaj wszystko, co idzie. W każde auto.
A.
W każde auto. Bo za każde auto masz y, dodatkowe punkty, nie? Znaczy dodatkowy czas.
You could have missed that.
Jest samochód, jest samochód.
A mi przeskakujesz teraz.
No to mi też przeskakiwałeś.
No ale w ogóle nie ogarniam, co się dzieje na radarze. Tej, to się w prawo skręca.
Już, chwila.
No zaraz nie zdążymy.
You might miss it next time.
Kuź.
Dobry jesteś kierowca, dobry, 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 no nie ma co mówić. Super, gratuluję.
Co jest? Nie.
Dałbyś mi kierować, to ja bym to...
No to dobra, ty kieruj, dobra, nie ma problemu.
No, tylko ciekawe, jak to zrobić.
No nie wiem, zsiąść z tego czegoś.
Mm.
Tyle, że nie można, chyba.
Mm, super. Jedź. Tylko mówię przy okazji zahaczaj w te auta, nie? Tam we wszystkim nie celuj.
Are you trying to break shit?
No, pięknie. Jest szansa zdążyć. W prawo.
Spokojnie.
You could have missed that.
O, pięknie. jedenaście sekund. A to jest chyba misja od Olega.
Stop showing off.
Rozwalaj te auto, niektóre.
No akurat nie było tak po drodze za bardzo, nie? No, koniec.
Mhm.
Is something wrong?
I super.
I już po misji, tak?
Tak.
Nie wiem, po co takie misje są, ale okej.
Totalna rozwałka. Dobra, chodź, porobimy coś innego. Daruj sobie misję.
I almost feel sorry for you.
Dlaczego, no?
Chodź tutaj.
Jedź do sklepu z bronią.
No, właśnie chcę. Czekaj, z...
No, stój.
Czekaj, muszę zacząć na mapie, gdzie jest sklep jakiś z bronią. <clears throat>
Ulepszenia, dwadzieścia trzy.
Dobra, jadę do sklepu z bronią.
To sobie regenerację kupię. No, kasę można. O, dwanaście tysięcy zarobiłem.
<laughs>
No, świetnie.
Just like in your country.
<laughs>
No co, jadę dalej, co ty chcesz? O, jest operacja gangu odkryta, super. Będziemy zaraz tutaj wariować.
Ty, a dalej to nie było tego sklepu z bronią?
Nie.